Adrian Zandberg to polski polityk, który w ostatnim czasie zdobył sporą popularność. Jednak niewiele osób wie, że jest on komunistą. O tym się nie mówi, a media jakby ukrywają ten fakt. Dzisiaj przedstawię dowody na to, że Adrian Zandberg jest komunistą. Zobaczmy na teledysk oficjalnego hymnu Zandberga. Głosuję na Adriana, na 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 na. Głosuję na Adriana, na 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 na. Głosuję na Adriana, na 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 na. Głosuję na Adriana.
Głosuję na Adriana, na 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 na. Głosuję na Adriana, na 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 na.
W trzeciej minucie i szóstej sekundzie dzieje się coś dziwnego. Zauważyłeś? Zobaczmy jeszcze raz, tylko w zwolnionym tempie.
Na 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 na. Głosuję na Adriana, na na.
Tak, chodzi o to konkretne ujęcie. Jeżeli odwrócimy obraz o sto osiemdziesiąt stopni oraz zmienimy poziomy, ukazuje nam się coś niepokojącego. To satanistyczny symbol, twarz samego Lucyfera. A jak dobrze wiadomo, szatan w dwa tysiące siedemnastym roku napisał na Twitterze, że komunizm jest spoko, elo. Do tego są silne dowody na to, że Adrian Zandberg jest podróżnikiem w czasie i już wcześniej miał swoją komunistyczną działalność. Oto zdjęcie stalinowskiego żołnierza z drugiej wojny światowej. Łudząco przypomina polskiego polityka. Czyżby to był przypadek? Zobaczmy na to rzadkie zdjęcie gigantycznego Duńczyka z Kandahar, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy. Nasz duński bohater wojował również w starożytnym Egipcie. Oto obraz znaleziony wśród starożytnych papirusów. Zandberg już wtedy propagował ideologię komunistyczną, a jak dobrze wiadomo, kultura starożytnego Egiptu upadła. Teraz przyjrzyjmy się imieniu polskiego polityka. Jego imię, Adrian, ma sześć liter. Sześć podzielone na sześć to jeden, a jeden do potęgi szóstej to jeden. A jeden to liczba osób na tym zdjęciu. Tak, to znany komunista Karol Marks. Jak widać, Adrian Zandberg to komunista. Dowody są wszędzie. Wystarczy tylko mieć otwarty umysł. Otwórzcie oczy i nie ufajcie mainstreamowym mediom.